Witam Państwa bardzo serdecznie w moim kolejnym felietonie. Podobnie jak i poprzednim razem miałem kłopot bogactwa, nie wiadomo było na początku, co włożyć na tak zwaną jedynkę, ależ w końcu jednak wygrała pewna informacja. Otóż członkowie Platformy Obywatelskiej, konkretnie kierownictwo na takim specjalnym zjeździe poinformowało, że będzie jeździć po kraju. No proszę bardzo. W szkole to się nazywa ściąganie, ale oni mówią na to, że wzór. No niech będzie i wzór. Wzorują się na PiSie. Jestem tylko bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądała ta ich podróż, ponieważ no, z tego co wiem, to jednak mają obciętą dotację i ciekawe, czym będą jeździć. Ja mam jedną taką prostą wizję tego, czym oni mogą jeździć po kraju. Oto ona.
Oh, God! Oh, God!
O bogowie!
Oh, God!
O bogowie!
No i kwestia numer dwa. O ile w ogóle będą po tym kraju jeździć, to jest jeszcze sprawa taka jak Amber Gold. I konkretnie komisja, która no, może różne ciekawe rzeczy wyciągnąć. I wtedy mam szczere obawy, czy podróż co niektórych oczywiście polityków Platformy Obywatelskiej nie będzie wyglądała tak.
Oh, yeah. Well, what are the chains for?
A po co te łańcuchy?
Just to stop you falling out of the car, mate.
Żebyś nie wypadł z wozu.
Thank you very much. It's very thoughtful of you.
Pleasure's mine.
Ogromnie dzięki za tyle troski. Drobiazg.
Oh, you seem to be rather full up.
Dość tu ciasno.
I suppose I better wait for the next one.
Poczekamy na następny.
Oh, no, you don't.
Nie poczekasz.
Get in there.
Wsiadaj!
No, ale jeśli nawet nie będzie tak wyglądać, to bardzo jestem ciekaw reakcji ludzi, którzy spotkają się z nimi na tak zwanych dołach, bo powiem szczerze, że tutaj w terenie to Platforma nie ma dużo punktów, w szczególności jeśli chodzi o kwestie takich programów jak 500+, jak Mieszkanie Plus, gdzie rząd tutaj no bardzo mocno uderzył opozycję w kolano. I powiem szczerze, że ten program, który ja usłyszałem na tym kongresie Platformy Obywatelskiej, no jeśli by taki polityk dotarł do mnie jako zwykłego, prostego, szarego obywatela, to ja bym mu zadał pytanie, jaki jest cel likwidacji CBA, skoro CBA póki co się sprawdza i póki co świetnie sobie radzi z aferzystami, a przynajmniej dużo lepiej niż radził sobie za rządów Platformy Obywatelskiej. Dlaczego chcą likwidować IPN, skoro IPN tropi komuchów, tropi agentów, donosicieli, wszelkiej maści moralnych karłów, którzy sprzedawali Polskę przez 50 lat. No a teraz chcą to likwidować. No ja się zastanawiam. Poza tym zadałbym im proste pytanie, dlaczego nie spełnili swoich obietnic wyborczych? Ot na przykład przypomnijmy taką obietnicę jak likwidacja ZUS-u, bardzo dawno, 2007 rok. Likwidacja NFZ-u, to chyba jeszcze dawniej. No i co? Póki co to nic. Obsadzali NFZ swoimi ludźmi, obsadzali tymi kumplami, kumpelami, rodziną, babcią, ciotką, wujkiem i tak dalej. No i nic z tego nie było. Nawet pamiętacie, pani ówczesna minister zdrowia w 2011 roku obraziła się na mnie święcie podczas jednej z konferencji, kiedy zapytałem, dlaczego nie było gipsu za 2,50 w szpitalu, gdzie leżałem w Kielcach oczywiście. Więc tak wyglądał stan gospodarki za ich gospodarowania się. Oczywiście nie muszę wspominać o wszystkich aferach, chociażby, no nie wiem, Karakal, który do dzisiaj, prawda, płacze i rzewnie, mimo że i tak zarobił na tym, co miał zarobić, pod stołem dał, co miał dać i tak dalej, i tak dalej. Bo gdyby było inaczej, to przepraszam bardzo, ale <laughs> nie broniliby tego bezsensownego kontraktu wielcy z Platformy Obywatelskiej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Poza tym, no, zobaczcie na intencje, bo trudno raczej nie domyśleć się, że to opozycja, że tak powiem, jest inicjatorem tych wszystkich czarnych marszy i tak dalej. No wiecie, tym bardziej, że tam przychodzą, no przepraszam, ale różne dziwolągi, ubrane nie wiadomo jak, no po prostu jak się patrzy na ten czarny marsz, to zastanawiam się, czy to jest marsz czarownic, czy to jest marsz jakichś ufolutków, nie wiadomo czego, prawda? Hasła po prostu z kosmosu. W poprzednim felietonie podałem wam chociażby dwa takie, nie mój brzuch, moja sprawa. <laughs> Świetnie kolega załatwił teściową, to pamiętacie z poprzedniego felietonu. Więc i tak wygląda opozycja, tak wygląda Platforma Obywatelska dzisiaj i ona chce z tym iść do nas tutaj na dół. I ona chce nam to sprzedać jako co?
Jako, nie wiem, coś, co jest lepsze od rządów obecnych? Ja nie twierdzę, żeby było jasne, że obecne rządy są idealne. No, mają swoje wady. Wiele z tych wad osobiście, że tak powiem, wytykam i mówię o nich. Na przykład jedną z wad tego rządu jest chociażby niedopilnowanie jeszcze sprawy NFZ. To mam nadzieję, że to się zmieni. O kwestie aborcyjne i tak dalej, to wiecie, nie muszę tego tłumaczyć. Ale jakby nie było, jest to najlepszy rząd od 20 lat. I proszę mi nie mówić, że jestem jakimś pisiorem, że jestem jakimś tam innym orem. Nie. Wreszcie coś zaczynają w tym kraju porządkować. A to się nie podoba. Dlaczego? No bo jak jest bałagan, to można hachmęcić, można kraść, można oszukiwać. Od przykład reprywatyzacja HGW, no i urzędniczka, która ciekawe skąd miała 38 milionów złotych na koncie. No tak, zapewne tyle zarobiła w ministerstwie. No ja nie wiem, czy tyle zarobiła. Może, trzeba się zapytać pana ministra, czy taki hojny i tyle zarabiają urzędnicy. No to jak taki hojny, to nikt nie narzeka, że nie ma pieniędzy, ale myślę, że raczej nie jest aż taki hojny, a jej prawdziwa wypłata nie przekracza jakiejś tam ministerialnej normy. Także myślę, że CBA i to, co chce zlikwidować Platforma Obywatelska, całą tą reformę, całą tą odbudowę państwa polskiego właśnie ma właśnie temu służyć. Oni chcą powrócić do władzy po to, żeby broić, żeby kraść, żeby oszukiwać. Bo niestety przepraszam wszystkich wyborców PO, ale wasza partia to robiła. Ja nie mówię cały czas, że PiS jest idealny, żeby było jasne. Ale pamiętajcie, że po prostu PiS jednak mimo wszystko coś robi, coś do przodu, coś posuwa naprzód. Widzicie, że on po prostu tworzy, nie wiem, chociażby obronę terytorialną, robi coś dla tej obronności Polski, tak? No to co, jak robi, jak nie chce dać się oszukać, nie chce kupić złego helikoptera, no to proszę bardzo, to od razu jest łup, że źle, że tego, że oszukuje, że tamto, że mam to, że owam to. No a teraz jeszcze oczywiście, dzisiaj pan Kierwiński wpadł w genialny pomysł i ogłosił go publicznie, że Platforma Obywatelska stworzy komisję czy zespół parlamentarny do sprawy wyjaśnienia, uwaga, kłamstw Antoniego Macierewicza. No proszę, to wiecie co? To mnie się tak wydaje, że raczej jeśli Antoni Macierewicz kłamie, to powinni z tym pójść nie do jakiejś tej dziwnej komisji PO-wskiej, tylko powinni pójść do komisji, która się nazywa prokuratura. I wtedy takiego pana, który kłamie, prawda, można mu tu udowodnić kłamstwo. Jak coś, to wiadomo. Ale oni nie pójdą. Oni nie pójdą, bo oni wiedzą doskonale, że on nie kłamie, że on mówi prawdę. A jak mówi prawdę, to sorki. I ta komisja, moim zdaniem, ma za zadanie tylko jedno. Upolitycznić jeszcze bardziej Smoleńsk i zatańczyć na grobach ofiar. Takie ma zadanie. Pan Kierwiński twierdził, że no przecież w zespole, którym dyryguje minister Macierewicz, tu chodzi o podkomisję, której on patronuje, a nie jej dyryguje. Więc tu chodzi o tą podkomisję. W tym zespole nie ma w ogóle, zdaniem pana posła, żadnych specjalistów od awioniki, od samolotów i tak dalej. No, ja widzę przynajmniej jednego, na przykład pana profesora Biniendę. No już mamy przynajmniej jednego, ale nie tylko. Możemy wymieniać, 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 ale dlaczego? Dlaczego tak jest? No bo właśnie chodzi o to, żeby ich zdyskredytować. Nie chodzi o to, żeby oni nie pokazali prawdy. Tylko chodzi o to, że jak już pokażą tą prawdę, bo Platforma Obywatelska wie, że oni tą prawdę pokażą, to jak pokażą tą prawdę, żeby nikt tą prawdę nie uwierzył. I to się nazywa stalinowska metoda dezinformacji. Tak, tak, moi drodzy, to taką metodę stosuje GRU, taką metodę stosuje KGB czy FSB w tej chwili. Tak, to są właśnie te metody, że nawet jeśli prawda wyjdzie na jaw, bo już nie mamy innej możliwości jej zablokować, to trzeba ją tak ośmieszyć, żeby nikt w nią nie uwierzył. A ja życzę Państwu prawdy. Prawdy i zdrowia i cierpliwości do naszych politykierów. Do zobaczenia za tydzień w felietonie.